Ale generalnie wykonawcy są w blokach startowych, żeby po prostu po nowym roku, w zależności od tego, jaka będzie sytuacja, te ceny zauważalnie podnieść. Duża część tych wykonawców nie ma mocy przerobowych i nawet nie ma mocy przerobowych takich, jak im się wydaje, że mają. Teraz będziemy mieli przez długi czas sytuację, gdzie popyt przerośnie podaż. No niestety ten program Kredyt 2% również tutaj moim zdaniem w dłuższej perspektywie będzie miał pełno negatywnych skutków.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w 59. odcinku Rentgena Nieruchomości. Odcinek nagrywany w ramach telewizji biznesowej. W dniu dzisiejszym moim Państwa gościem jest Kacper Krawczak. Kacper, witam Cię serdecznie.
Cześć, cześć.
Czołem.
Piątka.
Widzimy się po raz drugi, natomiast pewnie nie wszyscy mieli sposobność oglądać nasze pierwsze nagranie. Jak wiesz, często tu spotykam się z różnymi ludźmi z sektora nieruchomości, natomiast <laughs> z Twojego grona również, natomiast z reguły są to menadżerowie, prezesi, a chciałem troszeczkę dotknąć tej materii takiej fizycznej, a mianowicie budowy, stąd też nasze spotkanie.
Też z mojego grona.
Może powiedz troszeczkę o sobie, czym się zajmujesz, tak króciutko, jak gdyby może powtarzając to, co mówiłeś ostatnio, ale może pojawiły się jakieś rzeczy od tego naszego ostatniego nagrania, o których chciałbyś powiedzieć.
Sytuacja jest dynamiczna.
<laughs> To na pewno.
Cześć, jestem Kacper, jestem kierownikiem projektów deweloperskich i budowlanych, trenerem zarządzania budową i często również pełnię rolę inwestora zastępczego podczas realizacji projektów deweloperskich. Obecnie w portfolio mamy kilkanaście projektów w całej Polsce, jednak tutaj w województwie mazowieckim, w okolicy Warszawy tego jest najwięcej. No i oprócz tego kończymy też razem z zespołem zamówienie publiczne również w województwie mazowieckim. Też bardzo ciekawe doświadczenia, ale tutaj no, na pewno nie na ten odcinek, bo tam też można dużo rzeczy ciekawych powiedzieć, jak się realizuje projekty publiczne z Funduszu Polski Ład.
To nagramy o tym kiedyś osobny materiał, pewnie będzie o czym rozmawiać.
Tak. No, dokładnie.
Kacper, pytanie otwierające. Jak z Twojej perspektywy wygląda rynek deweloperski, no i rynek nieruchomości ogółem no, w takich okolicznościach, jakie mamy teraz?
Pytasz bardziej o sprzedaż na rynku deweloperskim, czy bardziej o to, jak wygląda budowa?
Bardziej mi chodzi o to, jak wygląda budowa, czy się buduje, co się buduje, jak się buduje, no i jak gdyby konsekwencją tego jest sprzedaż. Jak to się sprzedaje, czy się sprzedaje, Także taka chronologia.
Znaczy generalnie, jeżeli chodzi o budowę, no to zdecydowanie mniej jest projektów deweloperskich w produkcji niż w 2021 roku, ale też niż w 2022 roku, bo wiadomo, w tym 2022 roku wybuchła wojna, ale te projekty, które się ciągnęły z 2021, jeszcze trzeba było zamknąć. Natomiast wybuch wojny, brak dostępności kredytów, brak sprzedaży na rynku deweloperskim spowodował, że w 2022 roku tych budów zdecydowanie mniej się odpaliło. My tych budów sporo odpaliliśmy, natomiast tak w kontekście rynku zdecydowanie mniej się ich odpaliło, co widać teraz w tym roku i po rynku ogólnie, że tych budów jest mniej i po tym, że wykonawcy no, mocniej się zabijają o te roboty, które są dostępne na rynku. Natomiast jeżeli chodzi o budowanie, o wykonawców, no to wykonawcy są dostępni, mają całkiem niezłe terminy wejścia na te poszczególne roboty. Natomiast to, co tutaj jest bolesne, no to duża część tych wykonawców nie ma mocy przerobowych i nawet nie ma mocy przerobowych takich, jak im się wydaje, że mają, przez co łatwo trafić na firmę, która zadeklaruje termin, będzie 100% pewna swego, ale wejdzie potem na tą budowę i nam ją po prostu zniszczy pod kątem terminowym, no bo wiadomo, że jak jeden wykonawca się obsunie, no to już potem mamy efekt domina i bardzo łatwo znaleźć się w sytuacji toksycznej dla nas i dla naszych klientów, gdzie po prostu ta budowa jest w opóźnieniu. To, co jeszcze widać po wykonawcach, to to, że no, są mocno dociśnięci finansowo obecną sytuacją na rynku związaną z inflacją, związaną z rynkiem cen energii, związaną z niestabilnością cen, która nadal ma miejsce również w tym roku. No i widać, że oni są dociśnięci, widać, że nie mają tej gotówki, nie mają tego zapasu gotówki, żeby móc swobodnie operować, co też przekłada się niestety dla nas, na nas, na niewygodną współpracę z nimi, na częste fakturowanie, na częste płacenie i szybkie płacenie.
A w konsekwencji jak wygląda sprzedaż?
Jeżeli chodzi o sprzedaż, no to nie ma co się oszukiwać. 2022 rok i gdzieś do kwietnia 2023, przynajmniej na rynku, na pewno na rynku jednorodzinnym, ale też na rynku wielorodzinnym praktycznie nic się nie działo, nic się nie sprzedawało. Pierwszy jakiś taki wzrost sprzedaży był w kwietniu. On nie był bardzo mocny, ale był zauważalny. Natomiast później kolejny wzrost w górę to był lipiec, wejście programu Kredyt 2%, ale przynajmniej na moich projektach taki już najmocniejszy wzrost tej sprzedaży to był wrzesień. Jak już ci ludzie znali te zasady pozyskiwania tego kredytu, jak już wiedzieli, że te kredyty nie będą trwały wiecznie, to tak we wrześniu najmocniej nam ta sprzedaż ruszyła na większości projektach, ale też nie na wszystkich, bo klienci teraz trochę bardziej wybrzydają na tym rynku, szczególnie na obrzeżach miast i tutaj niestety trzeba czymś zabłysnąć. Nie ma czegoś takiego jak w 2020 roku, jak w 2021, że wszystko, co się budowało, to się sprzedawało. Teraz tutaj niestety trzeba się postarać, żeby tego klienta pozyskać.
A duży udział kredytu 2% w sprzedaży ogółem? Tak
Na naszych inwestycjach gdzieś pół na pół około. Też pamiętaj, że tak naprawdę wiesz, jak my sprzedajemy domy, no to są już kwoty takie na granicy tych 800 tysięcy i też mamy droższe produkty w sprzedaży, gdzie w ogóle jest zablokowany dostęp do tego kredytu, a jakieś tam kwestie typu sztuczne zaniżanie ceny po to, żeby klient złapał się na ten kredyt, to jest bardzo duże ryzyko dla obu stron, no bo no nie jest to trudne do rozszyfrowania, jeżeli cała inwestycja kosztuje 900 tysięcy czy milion, a jakiś tam lokal pojedynczy kosztuje 750-800, no to nie trzeba być Sherlockiem, żeby dojść do tego, że no jest to pewnego rodzaju manipulacja.
Jasne. A jak gdyby tak podsumowując to, czyli rok 2021 jeszcze była sprzedaż, tak, na przyzwoitym poziomie i
Tak, na przyzwoitym, tak gdzieś ona wygasła gdzieś tak na jesień dopiero, no bo tam był ten wzrost stóp procentowych przez 21 rok stopniowy i tak wraz z tym wzrostem po prostu sprzedaż jakby w drugą stronę szła, nie?
22 rok kiepski, tak jak powiedziałeś, natomiast 23, czy widać już jakieś odwrócenie trendu?
Tak, bardzo zły, no. Tak, tak.
Czy takie zdecydowane, pewnie spowodowane tym kredytem 2%, czy organiczne?
Nie jest to powrót do czasów 2020, gdzie te stopy tam spadły chyba z 2% do 0,25%, taka była sytuacja, ale jest nieźle. No generalnie jeżeli mamy niezły produkt w dobrej lokalizacji i cena jest rynkowa, no to myślę, że tutaj nie powinniśmy mieć powodów do zmartwień.
Czyli deweloperzy coraz bardziej chętnie rozpoczynają nowe budowy.
Tak, tak, to też widać po liczbie właśnie uzyskiwanych nowych pozwoleń na budowę i po nakładzie pracy, jaki mają na sobie pracownie architektoniczne, bo tutaj przynajmniej z tych pracowni, które znam i z którymi mam kontakt i z którymi współpracuję, no to oni teraz nie narzekają na brak pracy.
To doskonały barometr, taki wskaźnik wyprzedzający, można powiedzieć, bo jeżeli projektują, no to znaczy, że będą budować, tak?
Tak, ale i tak to za późno jest jakby, nie?
Za jakiś czas.
I tak teraz będziemy mieli przez długi czas sytuację, gdzie popyt przerośnie podaż. No niestety w takiej sytuacji się znalazł rynek i no to spowoduje niestety dalsze wzrosty cen, co zresztą teraz widzimy, że szczególnie w tych dużych miastach gdzieś tam od lipca, sierpnia te ceny gdzieś tam o 20% nam do góry skoczyły. Myślę, że ta sytuacja nie miałaby miejsca, gdyby rynek nie został wytrącony z równowagi najpierw poprzez obniżenie tych stóp praktycznie do zera, a teraz poprzez wprowadzanie sztucznego programu, który tam nam ten rynek dalej destabilizuje.
No jest to, tak, jest to jakieś tam ręczne sterowanie jednak.
Interwencjonizm, no.
Tak. No i pytanie, które zawsze się pojawia, no na ile państwo powinno być opiekuńcze? Czy to jest <laughs> dobry ruch prowadzenie tego kredytu, czy zły, prawda?
Znaczy generalnie ja nie jestem, znaczy jestem zwolennikiem tam programów socjalnych w ograniczonym stopniu, natomiast uważam, że sztuczne zaniżanie stóp procentowych, a potem podwyższanie ich Moim zdaniem i tak zbyt powolne w porównaniu do inflacji, która panowała, panuje. No i też teraz obniżenie stóp procentowych przed jakby wyborami. No nie są to ruchy wskazane i takie, które powinny mieć miejsce. Ten program Kredyt 2% również tutaj moim zdaniem w dłuższej perspektywie będzie miał pełno negatywnych skutków dla rynku i też dla kredytobiorców i dla kredytobiorców przyszłych, no bo już teraz on spowodował wzrost cen i tak naprawdę jeżeli rynek by był stabilny, jeżeli tego programu w ogóle by nie było, no to po prostu te ceny by były stabilniejsze i ludzie nawet jakby brali zwykły kredyt, nie 2%, ale nieruchomość by była tańsza, płaciliby tyle samo, co płacą teraz w tym jakby sztucznym środowisku.
Albo i mniej, albo i mniej.
No, albo i mniej, tak.
No to może przenieśmy się na budowę. Co tam słychać na budowie? Jak tam, nie wiem, ceny materiałów, siła robocza, no o tym troszeczkę już powiedziałeś, ale jakby tak to doprecyzować. No,
Jeżeli chodzi o ten rok 23, no to tutaj ja z pełną jakby tutaj świadomością z mojego doświadczenia i jakby żyję tą budową i na niej jestem 24/7 w kilku miejscach równocześnie, bo taki mamy system, no to można powiedzieć, że w tym roku się łatwiej buduje zdecydowanie niż w zeszłym roku. Ceny niektórych materiałów poszły ostro w dół, szczególnie tych, które bardzo mocno poszły do góry w 2021 roku, czyli na przykład stal, styropian, te kwestie nam tutaj fajnie się ustabilizowały, potaniały. Jeżeli chodzi o koszty robocizny, no to tutaj część wykonawców cenę zatrzymało w miejscu, zamroziło ze względu na małą ilość zleceń na rynku. Część wykonawców cenę obniżyło względem 2021-2022 roku. To też możemy zaobserwować na wskaźnikach gusowskich, gdzie są pokazane zyski firm budowlanych, to tam z kilkunastu procent na papierze zjechaliśmy z powrotem do pułapu kilku procent. Ale generalnie wykonawcy są w blokach startowych, żeby po prostu po nowym roku, w zależności od tego, jaka będzie sytuacja, te ceny zauważalnie podnieść. Takie mam głosy z rynku, takie mam głosy od wykonawców, z którymi współpracuję. Zobaczymy, czy ta sytuacja będzie miała miejsce, no bo zobaczymy, ile roboty też będzie na rynku. No tutaj nadal ta konkurencja będzie występować i jeżeli wykonawca będzie miał do wyboru podnieść cenę albo przetrwać, no to wiadomo, że pewnie większość z nich wybierze przetrwać, nie?
liderzy wzrostu w 2022, jak wybuchła wojna na Ukrainie, stal i styropian.
Znaczy nie, tam głównie chodziło o stal. Tam była taka sytuacja, że chwilę przed wojną my kupowaliśmy stal tam za około 3 zł. Ona nawet skoczyła tam, takie słyszałem legendy, bo takiego zakupu nigdy nie zrobiłem, ale słyszałem o legendach, gdzie ludzie kupowali za 12 zł za kilogram. Natomiast ja najdrożej jak kupiłem w życiu, właśnie w tym momencie, no to było 6,40, nie? To i tak bardzo drogo. Natomiast jeżeli chodzi o styropian, to on po prostu cały czas był drogi, jakby on nie wahnął się, nie? Tutaj głównie poszło o stal. Pewnie to wynikało z tego, że duża, duża część tej stali jeździła z Rosji, jeździła z Białorusi, a jakby tam Granice no, były dosyć ograniczona możliwość transportu była z różnych czynników, czy politycznych, czy po prostu fizycznych. Także, ale teraz ta stal potaniała, ona teraz, nawet teraz za 2,50 nam się udaje kupować, czyli nawet ta cena spadła do pułapu sprzed wojny.
No, zważywszy na inflację, z jaką mamy do czynienia do jakiegoś czasu, no to realnie potaniała i to tak dosyć wyraźnie.
Tak, tym bardziej, że bardzo dużo energii jest tak naprawdę potrzebne do wyprodukowania tony stali, tam chyba 800 kilo węgla, o ile dobrze pamiętam. To też jak te ceny węgla na zimę były tam wystrzelone w kosmos, to też jakby tą cenę stali trzymało, natomiast teraz jak to wszystko tam się ustabilizowało, to ta cena zauważalnie spadła, no co ma realny wpływ na koszty wytworzenia, no bo jeżeli ta cena stali tam się waha między 2 zł a 10, no to co najmniej kilka tysięcy złotych na jedną jednostkę mieszkalną musimy doliczyć, a jeżeli budujemy osiedle 20 jednostek, 40 jednostek, to to już są kwoty kilkuset tysięczne, które musimy mieć na uwadze, planując po prostu dany projekt.
Dobrze, a jeżeli chodzi o siłę roboczą, no bo towarzyszy nam niestety wojna na Ukrainie. Część pracowników sektora budownictwa wyjechało walczyć, ale chyba większość została. I jaka jest twoja optyka na tą sprawę? Bo nie jest tak źle, jak trąbiono.
Ja tak szacuję, że połowa osób gdzieś pewnie wyjechała. Też był taki moment zaraz po wybuchu wojny, jak te granice jeszcze były takie w miarę otwarte, że ludzie, wiesz, stamtąd jeszcze przyjechali. Taki był, wiesz, pierwszy rzut w pierwszym miesiącu, gdzie ludzie tam jakimiś różnymi kierunkami tą granicę przekraczali, czy na przykład dawali łapówki. No to trzeba mieć niestety na uwadze, że taki proceder miał miejsce, czy na przykład mieli zwolnienia lekarskie, nie do końca tam powiedzmy prawidłowe. Podobno był taki proceder, jak wybuchła ta wojna w 2014 roku, że bardzo dużo osób wtedy sobie kategorię inwalidzką załatwiło w 2014 roku i na bazie tej kategorii inwalidzkiej sobie wyjeżdżali, wiesz, teraz, jak ta sytuacja miała miejsce, ale z tego, co się orientuję, to tam bardzo duże czystki wśród lekarzy były na Ukrainie i dużo tych kategorii inwalidzkich jakby unieważniono, jeszcze raz tam musieli je robić, także tam naprawdę dużo bardzo zrobili działań na Ukrainie, żeby zablokować ten przypływ. I rzeczywiście bardzo ciężko jest teraz wyjechać z kraju, to też mam informację ze swojego pionu wykonawczego, od moich podwykonawców, że bardzo ciężko jest przekroczyć. No i wiesz, generalnie teraz jest jeszcze w miarę okej, chociaż mogłoby być lepiej. Tak jak powiedziałem wcześniej, jest duża, duża część firm, która ma problem, jeżeli chodzi o moce przerobowe i ten problem wynika z tego, że właśnie jednak mimo wszystko połowa osób wyjechała. Ale wiesz, ta wojna się kiedyś zakończy, ona się musi kiedyś zakończyć. Ja tak obstawiam, no nie chcę tutaj być ekonomistą, historykiem, geopolitykiem, ale myślę, że gdzieś tam jesień 2024 jest realne, żeby ta sytuacja się ustabilizowała jakimś patem, zakończyła albo rozejmem i że te granice po prostu się w jakiś sposób otworzą i wtedy będzie oczywiście taka sytuacja, że od nas wyjedzie sporo osób, jak już tam będzie spokojnie, żeby spotkać się z rodziną czy z ludźmi, którzy tam są. I to jest sytuacja, która będzie trudna. Natomiast część osób stamtąd zmęczona wojną przyjedzie tutaj do pracy, no bo na pewno tam jest grupa osób, która po prostu będzie musiała odpocząć do tego mentalnie. Zobaczymy, jacy to będą ludzie, no bo wiesz, wojna zmienia ludzi. I powiedzmy, że gdzieś pierwsze pół roku po wojnie jeszcze ta moc przerobowa tutaj w tym kraju będzie właśnie spowodowana tym zjawiskiem. Natomiast ja myślę, że po pół roku oni tam wrócą, żeby odbudowywać swój kraj. No i wtedy będzie nasz rynek w kłopocie. Ale wiesz, ekonomia, rynek nie lubi próżni i pewnie po prostu wtedy inne narody dalej na wschód zapewne przyjadą tutaj tą lukę, tą dziurę w sile roboczej wypełnić.
No to było moje następne pytanie, które chciałem Ci zadać, bo Ukraińcy towarzyszą branży budowlanej od...
Nie tylko budowlanej.
Nie tylko budowlanej, ale akurat <laughs> rozmawiamy o branży budowlanej od kiedy ja pamiętam.
Tak. Tak.
Zawsze przyjeżdżali do pracy i to jest normalne. Natomiast często...
Mentalnie, kulturowo jest nam bardzo blisko Ukrainie i Polsce, dlatego no, bardzo dużo tutaj jest tych osób.
Natomiast to, co chciałem się Ciebie zapytać, no też jest coraz więcej obcokrajowców z innych krajów, jeszcze dalej na wschód, czy tam z Pakistanu, czy z Indii, Kirgistanu. Czy Ty to widzisz już na budowach, że ci ludzie jak gdyby no, wchodzą w to miejsce, które pojawiło się po wyjeździe Ukraińców, czy to jest taki proces może trochę bardziej powolny?
No. Na moich budowach jeszcze nie. To jest zauważalne na dużych, wielosetmilionowych projektach. Natomiast wiem, że to mnie czeka. No i nie mam nic przeciwko, jakby to jest po prostu naturalny porządek rzeczy. Kraje zachodnie już ten proces przeszły, mają za sobą. A po prostu Polska pod wieloma czynnikami ekonomicznymi będzie przeżywać to samo, tą samą drogę będzie przechodzić. Także zdaję sobie sprawę, że tak będzie. To jest nieuniknione. Po prostu przy tej sytuacji geopolitycznej, która teraz jest.
No dobrze, czyli jak oceniasz najbliższy czas? Jak to będzie wyglądało? Rok 2004, 2025, tak żeby to spiąć tą część naszego programu jakąś klamrą.
Moim zdaniem po nowym roku dużo, dużo firm zapowiada, że podniesie ceny, no to tego wzrostu cen moim zdaniem nie będzie, bo nie będzie po prostu możliwości i tyle prac na rynku, żeby oni mogli taki ruch wykonać. Tak jak powiedziałem, wojna się pewnie zakończy w przyszłym roku, wieszczę, że gdzieś to będzie w okolicach jesieni. Siła robocza będzie nadal dostępna. Jeżeli chodzi o sprzedaż i dostępność kredytów, no to ta deweloperka będzie jakoś tam funkcjonować, otworzą się nowe projekty.
No ale ten 2025 rok będzie trudny, no bo tam to będzie ten punkt przejścia od zakończenia wojny do wypełnienia luki na rynku pracy przez inne narody. Jeżeli chodzi o poziom cen materiałów, no to generalnie spodziewam się, że ten 24 rok będzie trudniejszy pod kątem budowania, właśnie ze względu na ryzyko wzrostu cen wykonawców budowlanych i materiały na pewno powoli będą pełzać do góry, ale przez to, że dużo nowych budów się rozpocznie, spodziewam się, że znowu tutaj pojawią się jakieś próby sztucznego zawyżenia ceny, na przykład stali czy styropianu, tych podstawowych po prostu materiałów, które na każdej budowie są wykorzystywane, również przez brak po prostu dostępności i duży popyt na nie.
No dobrze, to przejdźmy może sobie troszeczkę tak do kuchni, w sensie nie do kuchni pomieszczenia, tylko jak Twoja praca wygląda od kuchni. Chciałem się Cię spytać, ile trwa taki proces budowlany? Bo rozmawiamy o tym, że coś, co miało miejsce rok temu, teraz implikuje pewne sytuacje, że wtedy nie rozpoczęto budów, to teraz jest nadpodaż firm wykończeniowych na przykład. Ile taki proces trwa?
Jeżeli chodzi o samą produkcję budowlaną, jeżeli to jest skala gdzieś na poziomie, załóżmy do 12 jednostek mieszkalnych, no to proces budowy w zależności od technologii, jakie założymy, jeżeli chodzi o budownictwo jednorodzinne, to jest między 7 a 12 miesięcy od rozpoczęcia, w zależności od tego, kiedy rozpoczniemy, jak sprawnie nam to idzie. Natomiast jeżeli chodzi o czy budynki użyteczności publicznej, czy o budynki wielorodzinne, no to również pojedyncze budynki nie powinny być budowane dłużej niż rok czasu, w zależności od tego, jaką organizację sobie przyjmiemy. No jeżeli chodzi o jakieś tam megaprojekty wieżowców, to ten czas może się wydłużyć, natomiast kierownicy projektów w tych inwestycjach tak starają się to organizować, czy pracę na kilka zmian, czy wykorzystanie prefabrykacji na etapie stanu surowego w swoim harmonogramie, żeby też ten czas do tego magicznego roku jak najbardziej zbliżyć. Po prostu za duże straty finansowe są i za duże pieniądze zamrożone w tej produkcji budowlanej, żeby móc sobie pozwolić na nonszalancję i przedłużanie tego procesu budowlanego w nieskończoność. Natomiast tutaj dochodzi nam jeszcze kwestia przedprojektowania, no i po, czy w trakcie uzyskiwania dokumentów i pozwoleń, żeby ten budynek mógł być użytkowany. To już jest kwestia bardzo indywidualna dla każdego projektu, no bo tak jak pewnie wiesz, teraz nie ma już łatwych działek. I no, żeby coś zabudować, no to naprawdę dużo działań różnych trzeba podjąć, które bardzo długotrwałe mogą być i nawet człowiek sobie nie zdaje sprawy, ile lat czasami trzeba poświęcić, żeby przejść różne procedury, żeby w ogóle dojść do samego startu budowy, a co dopiero potem jeszcze wykonanie tej budowy, skuteczna sprzedaż, komercjalizacja i uzyskanie pozwolenia na użytkowanie.
Zgadza się. A powiedz mi, jak wygląda Twój dzień? Jak wygląda praca inżyniera na budowie?
Znaczy, praca inżyniera na budowie na pewno wygląda trochę inaczej niż moja, bo tak jak powiedziałem na początku, mam kilkanaście tych projektów w zarządzaniu, w portfelu i staram się jak najmniej jeździć. Tutaj wychodzimy z założenia, że ta jazda samochodem, pomimo tego, że wiesz, możesz jakieś tam działania podjąć w tym samochodzie, nie wiem, wykonać parę telefonów, nie wiem, coś tam przemyśleć, jakieś sprawy i tak dalej. No nie jest to wydajnie spędzony czas. Wydajnie spędzony czas to jest czas spędzony przy biurku, siedząc w miejscu. Najlepiej przy komputerze, wtedy też wydajniej się wykonuje te telefony. No i my działamy w takim schemacie organizacyjnym, że mamy budowę, która jest największa, powiedzmy, i do której najbardziej się trzeba przyłożyć, jeżeli chodzi o jakieś ryzyka i zagrożenia, które nas czekają. W moim przypadku to jest teraz to zamówienie publiczne. Mój wspólnik Jakub jest teraz na jednej budowie takiej hybrydy budynku jednorodzinnego i wielorodzinnego w Gdańsku i tam ma po prostu on swoją bazę. I my w tej bazie jesteśmy 4 dni w tygodniu, że rzeczywiście tam jesteśmy na miejscu, te tam powiedzmy około 8 godzin tam jesteśmy i rozwiązujemy te problemy, które na miejscu, na tej jednej czy drugiej budowie się zdarzają na bieżąco. Natomiast będąc tam na miejscu, robimy narady online, wykonujemy telefony, wykonujemy maile związane z obsługą tych pozostałych inwestycji i oczywiście mamy też osoby, które na co dzień, może nie cały czas, ale tych inwestycji doglądają podczas wizyty 2-3 razy w tygodniu, godzinka, dwie, tyle wystarczy, żeby taki projekt budynków jednorodzinnych czy budynku wielorodzinnego dopilnować i z naszym wsparciem zdalnym. No i raz w miesiącu robimy taki objazd, że fizycznie też na większości tych budów jesteśmy, także tak to mniej więcej wygląda. I znam kilku inżynierów bardzo mocnych, którzy w takim systemie działają z sukcesem i też tym systemem po prostu kilka lat temu się zainspirowaliśmy, teraz go wdrożyliśmy i on rzeczywiście działa. To jest skuteczne, są wyniki, rzeczywiście te budynki się budują i są oddawane do użytkowania i przekazywane klientom.
Kacper, zawsze rozmowa z Tobą jest taka inspirująca dla mnie. Poszerza bardzo mi horyzonty, widzom oczywiście również.
Cieszę się.
Natomiast jakbyś mógł zdradzić, może to nie jest tajemnica, gdzie szukać wiedzy? Gdzie szukać wiedzy? Mam na myśli, jaką książkę byś polecił, jeżeli chodzi o budowanie? I druga kwestia, jakie szkolenia byś polecił, jeżeli chodzi o budowanie?
Stricte takich szkoleń z budowania za bardzo nie ma, a już na pewno jeżeli chodzi o zarządzanie budową. My takie szkolenie prowadziliśmy dla jednej platformy i pewnie wrócimy do tej formuły, ale to są plany raczej na przyszły rok. No generalnie, jeżeli by ktoś chciał się uczyć budowania, no to wiesz, są politechniki, są studia, natomiast wiedza, która tam jest przekazywana, nie jest do końca praktyczna, to jest bardziej wiedza do projektowania budynków niż do zarządzania budową. Są studia podyplomowe związane z zarządzaniem budową, które można ukończyć, one są przydatne. Jeżeli chodzi o literaturę, to Też bardzo jest rynek przetrzepany, ale my wydaliśmy książkę, do której link do zakupu pewnie będzie w opisie tego filmu. Także jeżeli ktoś by był zainteresowany zapoznać się z tą pozycją, ponieważ w skali tam całego rynku stricte książki o zarządzaniu budową nie ma. Są książki albo o zarządzaniu, albo o budowaniu. Tak pod takim kątem technicznym, ale o zarządzaniu budową no jest bardzo mało materiału na rynku, nie ma nic, tak na moją wiedzę obecną. Dlatego no, my tą lukę uzupełniamy i też to nie będzie na pewno ostatnia pozycja, którą popełnimy w tym aspekcie. No i czerpać wiedzę można też od ludzi z doświadczeniem, od ludzi, którzy na co dzień zajmują się zarządzaniem budową. I tutaj polecam po prostu albo skonsultować się z takimi osobami, my też takie usługi prowadzimy, albo po prostu zatrudnić takie osoby na wasze projekty budowlane czy deweloperskie. I też w trakcie współpracy na tym projekcie możecie posiąść tą wiedzę, możecie ją pozyskać od tej osoby, ale też na przykład możecie podjąć decyzję, że to nie jest dla was, że tego jest za dużo i że po prostu w tej formule wolicie pracować, wolicie realizować projekty, po prostu budując zespół, a nie samemu stanowić ten pion inżynierski i po prostu realizować te projekty dalej.
Dobrze, to zbliżamy się pomalutku do końca. Pytanie, które często pada, czy budować z wykorzystaniem generalnego wykonawcy, czy systemem gospodarczym? Czym to się różni i jakie projekty realizować w jeden sposób, a jakie projekty realizować w drugi sposób?
To może najpierw powiem, czym to się różni. No to podstawowa różnica jest taka, że przy generalnym wykonawstwie zatrudniamy jedną firmę, która nam cały ten budynek, czy osiedle, czy zamówienie publiczne wykonuje. Często też razem z uzyskaniem prawomocnego zakończenia budowy lub pozwolenia na użytkowanie. Natomiast przy systemie gospodarczym no, albo my, albo zatrudniamy inżyniera, który pojedyncze firmy na poszczególne roboty zatrudnia, rozlicza i nadzoruje. No i tutaj główna różnica jest taka, że przy generalnym wykonawstwie no ono jest droższe w 99% przypadków i tylko raz prowadzimy negocjacje, jeżeli chodzi o cały kontrakt. A przy systemie gospodarczym umowy i zakresy i ceny negocjujemy każdorazowo z kolejnymi wykonawcami. No i tutaj przyjmuje się, że do prostszych budów, do prostszych projektów lepiej jest to po prostu wykonać systemem gospodarczym. Przy bardziej skomplikowanej budowie, w ciasnej zabudowie miejskiej lepiej jest zatrudnić generalnego wykonawcę, natomiast trzeba się liczyć z tym, że koszty będą wyższe. Też na pewno, jeżeli chcemy się więcej nauczyć o budowaniu, bo zadałeś też to pytanie, gdzie pozyskać wiedzę, no to na pewno więcej nauczymy się o budowie, zatrudniając inżyniera i wykonując ją w systemie gospodarczym, niż po prostu zlecając to generalnemu wykonawcy, bo tam po prostu nie będziemy mieli dostępu do większości informacji i po prostu nie będziemy mieli też szansy na dokonanie mikrozarządzania tą budową, jeżeli ten generalny wykonawca będzie sprawnie działał i nie będzie wymagał żadnych interwencji z naszej strony.
Kacper, bardzo Ci dziękuję. Państwu również dziękuję za uwagę. Myślę, że jesteśmy troszeczkę mądrzejsi i to Twoje spojrzenie z pierwszej linii frontu też daje pewien obraz, nie na takiej zasadzie, że analizujemy coś po fakcie, tylko jak gdyby na bieżąco czujesz, co się dzieje po prostu na rynku. Także to jest arcy, arcy istotne dla nas i dla naszych widzów. Bardzo Ci dziękuję i do zobaczenia.
Dziękuję. Piąteczka. Do następnego.